Odcinek zaczynamy niepokojącymi doniesieniami dla Sandry, która zaczyna mieć problemy z prawidłowym działaniem platform będących kluczowymi w kontekście jej aktualnej zarobkowej działalności. Po pierwsze, aktualnie zablokowane zostało konto Staniszewskiej na Instagramie, o ile nie wiadomo z jakiego powodu, o tyle niewykluczone, że wpływ na to miało masowe zgłaszanie profilu przez użytkowników. Nie wiemy, czy blokada jest permanentna, czy tymczasowa, a jeśli jest to opcja numer 2, to jak długo to potrwa. O ile Instagram Sandry jest dla niej z pewnością mocnym narzędziem marketingowym, o tyle zarobek bezpośrednio przynosi jej konto na niebieskiej platformie. Jednak jak się okazuje, również tam Staniszewska zaczyna mieć podgórkę. OF odrzucił bowiem niedawno jeden z jej filmów, cytując jej wiadomość z Telegrama: no i niestety OF nie pozwolił mi wrzucić filmiku z pingwinem. Czyżby po początkowym mocnym starcie nadchodziły dla Sandry gorsze czasy? We wtorek na kanale Zero odbyła się transmisja Godziny Zero, podczas której Krzysztof Stanowski przeprowadził długą rozmowę z Quebonafide. Materiał odbił się w sieci szerokim echem, jako że raper naprawdę sporadycznie decyduje się zabierać głos w mediach w tak obszerny sposób, a w trakcie ponad 4-godzinnej dyskusji nie zabrakło również małego wątku freakfightowego. Quebo jako topowy raper w naszym kraju był bowiem w przeszłości niejednokrotnie kuszony przez freakowe federacje i na antenie zdradził, że kwoty, które były mu proponowane, oscylowały w granicach aż 5-6 milionów za jedną walkę i miały pochodzić zarówno od Fame'u, jak i konkurencyjnych projektów, wbrew temu, co miało być później komunikowane.
Było jakieś dementi tam ze strony włodarzy czy coś takiego i mówili, że oni mi nie proponowali kwot rzędu tam 5 czy 6 milionów. Proponowali mi takie kwoty i rozmawialiśmy o takich kwotach zarówno z nimi, jak i z ich konkurencją.
Grabowski dodał, że o ile chętnie brał udział we wstępnej fazie negocjacji, by sprawdzić tak naprawdę, ile friki są w stanie za niego zapłacić, o tyle nie brał tego pomysłu nigdy na poważnie, jako że nie nadawałby się do brania udziału w programach promujących wydarzenie i sztucznego poddymiania do swojego oponenta. Sama kwota rzucona przez Quebo wskazuje na to, że propozycje musiały pojawiać się w złotych czasach freak fightów i wzajemnego przerzucania się kwotami w wykonaniu Fame'u i High League lub ewentualnie Clouta, jako że od dłuższego czasu takie gaże są zwyczajnie w branży nieosiągalne. Dwa odcinki temu informowaliśmy Was o głośnym filmie Konopskiego, który postanowił wziąć w nim na przysłowiowy ruszt streamera i zawodnika Prime MMA AJEMGE i zgrillować go pod kątem jego wątpliwych moralnie metod na prowadzenie streamów, polegających na tym, że przychodzące do niego zazwyczaj stricte w celach randkowych panie, a także panowie nie są początkowo świadomi tego, że znajdują się na streamie. Obszernie omówiony został również temat dalszego upadlania bohaterów streama na oczach kamery. Warto jednak zaznaczyć, że tak jak zresztą informowaliśmy, materiał Konopa spotkał się z częściowo krytycznym odbiorem widzów. Znacząca część z nich stanęła w obronie AJEMGE, podkreślając, że większość tzw. aktorów, mimo tego, iż dowiadują się o obecności kamery, decydują się zostać w jego mieszkaniu i wziąć udział w streamie, dlatego nie ma tu mowy o żadnych nadużyciach. Wygląda więc na to, że Konopowi nie udało się osiągnąć założonego celu i zbrzydzić streamera w oczach internautów, a co więcej, okazuje się, że Mikołaj swoim filmem mógł mu nawet jeszcze bardziej pomóc, przynajmniej pod kątem zasięgowym. We wtorek Kubie skończył się bowiem ban na Kicku, w związku z czym w obliczu aktywnego nadal bana na Twitchu zdecydował się odpalić streama właśnie na tej platformie, a wyniki oglądalności transmisji przeszły z pewnością jego najśmielsze oczekiwania. Przez długi czas na streamie obecnych było dobre kilkanaście tysięcy widzów, a w piku liczba oglądających przekroczyła nawet 20 tysięcy. Co ciekawe, sam AJMG również połączył wzmożone zainteresowanie swoim streamem z niedawnym materiałem Konopa i jeszcze na tym samym live'ie zdecydował się wygłosić w jego stronę oficjalne podziękowania, podkreślając ironicznie, że w momencie, gdy jego wyniki zaczęły spadać, Mikołaj opublikował swój film i pozwolił mu nabrać rozpędu.
Cieszę się, że w momencie, kiedy to troszeczkę podmiera, wypuszcza materiał i z powrotem pompuje w to nowe widowni i tak dalej. To jest mega miłe, naprawdę doceniam to. Bez takich ludzi byśmy prawdopodobnie zginęli w gorszym czasie. Dzięki jego materiałowi jakby dostałem kolejny napływ wiatru w żagle.
We wtorek odbyła się transmisja Zadymy Ekstra przed Prime 13. Program został podzielony na dwie części. Podczas pierwszej w studiu zasiedli bohaterowie turnieju, który nazwiemy roboczo turniejem no-name'ów, dlatego nie tracąc czasu, przeskoczymy od razu do panelu numer 2, na którym spotkali się Ali i Dax, Czarny Polak i Olejnik, a także Soroko, jednak tym razem bez rywala, jako że z niewiadomych przyczyn do studia nie dotarł tego wieczoru Kazik Klimat Kartel. Znając skład tej części programu, zapewne domyślacie się już, jaki był jego przebieg. Transmisja obfitowała we wrzaski i kłótnie przepełnione wulgaryzmami, bez zbytniego skupiania się na merytoryce, a rolę tarczy przejmującej zdecydowaną większość uderzeń pełnił rzecz jasna Olejnik. Już podczas klasycznego wstępnego face-to-face'a zorganizowanego dla chęci wykorzystania emocji Olejnik wyprowadził nieudolne kopnięcie, po którym sam znalazł się na deskach. A zaledwie chwilę później, po tym jak został oblany przez Aliego wodą, rzucił w jego kierunku pełną karafką i stłukł w studiu szkło, w związku z czym przyjął reprymendę nawet od ochroniarza.
Tomasz, czy cię Tomasz Paweł nie rzuca.
Co ty robisz? Nie,
Poszło szkło.
Sami ochroniarze mieli jednak tego wieczoru również momenty, gdy mieli problem z zachowaniem powagi, jak chociażby podczas zabawnej dyskusji Mirandy z jednym z telewidzów, kiedy wraz z pozostałymi uczestnikami programu nie mogli powstrzymać się od śmiechu. Warto odnotować również z tego programu postawę Soroko, który o ile podczas konfy zapytany o to, dlaczego zdecydował się wrócić mimo deklaracji o końcu freakowej kariery, szybko uciął temat, informując, że to przecież dobrze, że walczy, o tyle na tym programie zaprzeczył znacznie bardziej swoim wcześniejszym zapowiedziom, kiedy chociażby na kanapie u Szalonego podkreślał, że nie chce być kojarzony z ciemną stroną freak fightów i zamierza dążyć do zerwania z łatką kryminalisty i patusa. Tymczasem pod koniec programu, gdy na telefonicznej linii pojawił się jego rywal Kazik, Soroko bardzo szybko się odpalił, nawiązując do tego, że kilka dni wcześniej na gali Short Prime MMA został przez niego zliściowany i poleciał ze swoim oponentem w starym stylu, bez jakiejkolwiek trzymanki, puszczając w jego kierunku bardzo mocną wiązankę.
Frikicie, wy Prój dupo i frikicie, Gdzie jesteś?
To ty jesteś, a ty kim byłeś w więzieniu?
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, śmieciu?
Kim w więzieniu?
Co ciekawe, w późniejszej części dyskusji swoje trzy grosze wtrącił również trener Adama, któremu również bardzo nie podobała się zarówno postawa Kazika z klatki gali Short, jak i fakt, że nie zjawił się osobiście na programie, a Soroko zasugerował ponadto, że Kazik miał się, mówiąc kolokwialnie, sprzedać i zliściować go w niedzielę za namową i finansową pokusą od Pawła Jóźwiaka.
Ile dostałaś za tego liścia? Namówili cię, podszedł Jóźwiak,
Twój charakter,
Generalnie dość niespodziewanie w tym starciu pojawiło się mnóstwo negatywnych emocji, jako że wygląda na to, iż mimo początkowego zbicia piony po samym zajściu, po kilku dniach poświęconych na przemyślenia, Soroko uznał postawę Kazika za niedopuszczalną i panowie będą zamierzali pójść za półtora tygodnia w klatce na ostrą wymianę ciosów. Mamy kolejny plot twist, a w zasadzie serię plot twistów w wielowątkowej spinie na linii Kasjusz plus Michał Rogoziński versus Paweł Jóźwiak. Przypomnijmy, że na konferencji numer 1 przed galą numer 13 Kasjusz, powołując się na informację od Rogozińskiego, wyznał, że partnerka Jóźwiaka Anna Kokocińska miała dotykać instrumentu dziennikarza, a jako że postawiony pod ścianą Rogo zdecydował się to potwierdzić, Jóźwiak ogłosił wszemi wobec zwolnienie go z federacji. Następnie narrację tę zanegował prezes Prime'u Tomasz Bezrąk i wygląda na to, że Rogoziński nadal jest pracownikiem federacji. We wtorek na Twitterze Michała pojawiła się z kolei bardzo ciekawa informacja. Pełniący do tej pory funkcję prowadzącego w Prime dziennikarz wyznał, że otrzymał propozycję walki i zapytał swoich obserwujących, co o tym sądzą. W odpowiedziach obok licznych sugestii, że decyzja powinna należeć wyłącznie do niego i w zasadzie czemu nie, pojawił się również wpis szalonego reportera, który zasugerował, że ta propozycja może być próbą ratowania main eventu gali, jako że doszły go słuchy, iż z walki z Jóźwiakiem wycofać zamierza się Don Kasjo. Chwilę później taki rozwój wydarzeń potwierdził de facto sam Jóźwiak, pisząc: Leszcz obsrał zbroję. Szalony wraz z Arkiem Tańculą kontynuowali zresztą ten temat na swoim podcaście, informując, że Kasjusz udał się na Maltę w celu streamowania i poinformował resztę włodarzy, że nie wraca do kraju i oficjalnie wycofuje się ze starcia z Jóźwiakiem. Co więcej, w celu przekonania go do zmiany zdania miał polecieć za nim inny z włodarzy Prime, Bartosz Szuba. Chwilę później panowie połączyli się w celu zweryfikowania tych doniesień z Tomaszem Bezrąkiem, który podkreślił, że jest to nieprawda. Szyba wyleciał na Maltę ze swoimi dziećmi z okazji Dnia Ojca, natomiast z Kasjuszem w kwestii walki nie ma żadnych problemów.
Czy macie problem z Kasjo, który odmawia wszczęcia walki?
Nie mamy.
Nie mamy. Wszystko jest gitarka, wszystko się odbędzie, wszystko jest cudownie.
Tak.
Zaledwie dzień później słowa prezesa Prime zostały poddane brutalnej weryfikacji, jako że Kasjusz opublikował bardzo rozbudowany statement zajmujący aż 3 kafelki Insta Stories. Całość brzmi co prawda trochę jak wygenerowana w czacie GPT i widać gołym okiem, że Kasjowi ktoś pomagał w jego przygotowaniu. W każdym razie znalazła się w nim przede wszystkim informacja o tym, że nie udało mu się dojść do porozumienia z Prime'em, w związku z czym należy rozumieć, że wypada on z main eventu najbliższej gali. Życiński podkreślił, że powodem jego decyzji jest brak chęci dalszej współpracy przy projekcie z Pawłem Jóźwiakiem i z powodu jego obecności w federacji rezygnuje on z zarobku opiewającego na 500 000 złotych, bo właśnie tyle miał zarobić na lipcowym wydarzeniu. Kasjusz ocenił, że Jóźwiak jest osobą uzależnioną od różnego rodzaju używek i ma na swoim koncie zniszczenie wielu projektów, w tym Fenu, a swoją aktualną postawą ciągnie na dno również Prime. Dodał, że wartości, na których miała opierać się organizacja, zostały zastąpione chęcią zysku i podkreślił, że może porozmawiać o powrocie do federacji wyłącznie w momencie, gdy pozostali włodarze zadeklarują, że wracają do pierwotnych ustaleń, już bez Pawła Jóźwiaka na pokładzie. Co sądzicie o stanowisku Kasjusza? Czy faktycznie wycofanie się z walki to jedyna słuszna droga, by zwrócić uwagę na postawę Pawła Jóźwiaka? Czy Kasjusz opakował w papierek przepełniony ładnymi słowami swój strach przed wyjściem z prezesem w formule MMA? Sekcja komentarzy jak zawsze jest wasza.
Wracając jeszcze na chwilę do środowej aktywności Kasja, to po ogłoszeniu wycofania się z walki kompletnie puściły mu hamulce i zapowiedział, że będzie publikował coraz więcej materiałów kompromitujących partnerkę Jóźwiaka Annę Kokocińską, zaczynając od zdjęcia, na którym Anka całuje go w policzek, by jak sam Kasjusz ocenił, wzbudzić w Pawle zazdrość. Jóźwiak po tej informacji wrzucił dwie storki, z których przekaz był bardzo podobny. W pierwszej relacji Paweł oznajmił na spokojnie, że Kasjo swoją decyzją potwierdził, że się przestraszył walki z nim, a w kolejnej stricte dodanej kilka godzin później przekazał to samo, ale w dużo bardziej zaostrzony sposób i uzupełniony o wiele mocnych wyzwisk.
Cieszę się, że się zesrałeś, bo tak naprawdę nie zasługujesz na to nawet, żeby ci mordę obić w oktagonie na sportowych zasadach. Jesteś po prostu nikim.
W poprzednim odcinku informowaliśmy Was o wielu poszlakach wskazujących na to, że głośna uliczna konfrontacja Taziego i niejakiego Siwego mogła być ustawiona. W tym samym odcinku przedstawiliśmy Wam spojrzenie na tę sprawę Taziego, który zapewnił, że wcale tak nie było, a teraz przenosimy się ponownie do wtorkowego odcinka podcastu Shit, podczas którego poznaliśmy w tej sprawie stanowisko Boxdela i jego bliskiego kolegi AZT. Panowie zgodnie podkreślili, że nie było w tym przypadku żadnej ustawki, jako że Siwy był po prostu na mieście i napisał do nich, co zaszło już po samym zajściu, podczas gdy oni nie byli tego świadomi, a Boxdel miał już nawet spać. Baron dodał również, że Federacja Fame nie organizuje tej walki, co ma wskazywać na to, że ustawka nie miałaby sensu z punktu widzenia biznesowego. Dodał też, że sam Tazi nie poświęciłby ponadto w tym celu swojego łuku brwiowego, a dodatkowo potencjalni rywale z pewnością jeszcze na tym samym streamie nie poszliby razem walić shotów.
Nie wiem, czy Tazi w swojej jakby pozycji chciałby ustawiać coś takiego, żeby sobie do krwi łuk brwiowy na mieście,
No tak.
i nie wiadomo, czy coś jeszcze. Jeżeli bym ustawiał taką akcję i bym projektował tam jakieś przedstawienie, to na pewno bym nie powiedział Siwemu, żeby godzinę po tej akcji poszedł z nim pić.
Aha, a poszedł.
No tak.
To była najbardziej idiotyczna inscenizacja. Siwy trenuje ze mną od 1,5 miesiąca, robimy razem sparingi. To jest chłopak, który walczył u mnie na bandzie.
Mhm.
Fajny ziomal, z którym sobie walczy, z którym trenuje.
Mhm.
Pozostając przy wtorkowym podcaście Shit, to panowie połączyli się tego wieczoru również z adminem Fame, który ogłosił na antenie bardzo ważną zmianę w kontekście właścicielskim federacji, informując, że grono udziałowców zasilił nowy zawodnik, a mianowicie Łukasz Łuźniak, który zawodowo jest aktualnie właścicielem firmy będącej gigantem na rynku rolnym.
Będzie nowy udziałowiec, bo do grona udziałowców dołącza Łukasz Łuźniak, który jest obecnie właścicielem firmy Elbol.
Kogo udziały kupuje?
To jest jedna z największych firm z sektora agro w Polsce.
Dodał, że Łuźniak wszedł w posiadanie 10% udziałów spółki Fame, co natychmiast uruchomiło pytania od prowadzących, czyje udziały padły jego łupem. Admin odparł, że inwestycja biznesmena zbiegła się w czasie ze sprzedażą udziałów w wykonaniu Wojtka Goli, co oznacza de facto, że jesteśmy świadkami wymiany na stanowisku współwłaściciela federacji, mimo że jak zapewnił admin, Gola nadal będzie pełnił w Fame'ie funkcję medialnego włodarza i strategicznego partnera i to dożywotnio.
Wojtek Gola, czyli współtwórca i współzałożyciel Fame, przekazuje swoje udziały i formalnie przestanie być akcjonariuszem spółki.
Ale żeby nie było, pozostaje integralną częścią projektu i będzie pełnił dożywotnią rolę włodarza medialnego oraz partnera strategicznego.
Mają, nie?
W dalszej części rozmowy admin opowiadał o tym, iż nowy udziałowiec wniesie do spółki spory wkład finansowy, a także wiedzę i umiejętności w zakresie zarządzania i generalnie poruszania się po świecie biznesu, dając do zrozumienia, że jest to zmiana, która może znacząco wpłynąć na dalszy rozwój federacji i ekspansji na nowe rynki.
Wnosi do organizacji nie tylko istotny kapitał finansowy, ale też takie swoje know-how w zakresie zarządzania, skalowania biznesu i też ekspansji międzynarodowej, bo nowy udziałowiec to jest naprawdę duża postać i nie mówimy tutaj tylko o kapitale finansowym, który będzie spory, ale też mówimy tutaj o jego wiedzy, o tym, w jaki sposób porusza się w biznesie, jak go potrafi skalować i takiej działalności operacyjnej, która dla nas też była ważna.
Jak to się nazywa jeszcze raz?
Admin doprecyzował też, że Gola sprzedał swoje udziały bezpośrednio właśnie Łuźniakowi. Ze słów admina wynika, iż wkład pieniężny Łuźniaka ma być naprawdę pokaźny, co przy okazji zwiastuje koniec kłopotów finansowych federacji. Przejdźmy jeszcze na chwilę do omówienia sylwetki nowego udziałowca federacji Łukasza Łuźniaka. Z informacji dostępnych w sieci wynika, że jest on prezesem spółki Elpol, która działa na rynku agro od ponad 20 lat i w tym czasie osiągnęła m.in. status największego producenta siemienia lnianego w Polsce i trzeciego w skali całego kontynentu europejskiego. Ponadto firma zajmuje się skupem zbóż, a także magazynowaniem, transportem i czyszczeniem ziaren, a z danych na 2023 rok wynika, że zanotowała ona wówczas ponad 5 milionów przychodów i prawie 2 miliony zysku netto. O większą ilość szczegółów dotyczącą nowego współwłaściciela Fame zapytaliśmy admina. Zapytaliśmy m.in., czy będzie on również tak zwanym medialnym włodarzem i będzie udzielał się przed kamerą oraz kiedy oficjalnie się ujawni. Uzyskaliśmy taką oto odpowiedź.
Cześć, pozdrawiam widzów FreakFightPolska. Co mogę powiedzieć? Po burzliwym okresie nasza federacja wykonuje zdecydowany ruch naprzód. Do organizacji dołącza nowy wspólnik, nowy włodarz, Łukasz Łuźniak, przedsiębiorca i inwestor, który wchodzi na pokład z jasnym celem – przywrócić Fame miejsce, na które zasługuje. To nie tylko zastrzyk kapitału, to przede wszystkim powrót do naszego DNA, czyli odwagi, wizji i siły. To początek odbudowy i takie newsy, które mogę jeszcze dodatkowo podać, to wróciliśmy do współpracy z Betcliciem. Pierwsze zakłady pojawią się chyba jeszcze w tym tygodniu i w przyszłym tygodniu ogłosimy kolejnego, no możemy powiedzieć strategicznego sponsora, z którym też nawiązaliśmy współpracę, ale to przekażę Wam przy następnym odcinku. Pozdrawiam, do usłyszenia.
Wygląda więc na to, że pojawienie się w Fejmie nowej twarzy, której z pewnością nie można odmówić umiejętności biznesowych i smykały do zarabiania pieniędzy, może okazać się swego rodzaju game changerem w branży. Sami jesteśmy ciekawi, co to przyniesie naszemu uniwersum, szczególnie w obliczu dość nieciekawej pozycji Fejmu w ostatnim czasie i wyraźnej konieczności zmian, do której, jak widzimy, dochodzi. Wygląda też na to, że właśnie jesteśmy świadkami jednego z największych przewrotów w tej branży w naszym kraju od czasów jej powstania, zaraz po upadkach Federacji High League oraz Clout, jako że na przestrzeni 2 dni szeregi organizacji Fame zasilił nowy udziałowiec, a opuszczenie Prime'u dość stanowczo ogłosił Don Kasjo.
W środę wieczorem odbyła się transmisja programu Cage 26 z udziałem Boxdela, Marcina Najmana, Don Diego, Kamila Mindy, Denisa Załęckiego i Szachty. Ten ostatni dzień wcześniej został zresztą ogłoszony jako rywal Josefa Bratana i tym samym poznaliśmy bohaterów kolejnego pozaturniejowego zestawienia na lipcową galę. Jak się można domyślić, patrząc po uczestnikach programu, środowy wieczór przyniósł nam kolejny odcinek show pod tytułem Roast Denisa Załęckiego, jednak tym razem Bad Boy nie był aż tak osaczony, jako że nie wszyscy byli wobec niego wrogo nastawieni i mógł liczyć na wsparcie Szachty. Nie oznacza to jednak, że miał lekko i to właśnie na dyskusjach oraz próbach rękoczynów z jego udziałem skupimy się najbardziej. W rolę współprowadzącego wraz z Maciejem Turskim wcielił się tego wieczoru Michał Pasternak i co ciekawe, to on rozwiązał worek z przytykami w stronę Bad Boya, oceniając w odniesieniu do zapowiedzi Denisa, że w turnieju będzie on szedł na całego, iż w starciu z nim zwyczajnie uciekał.
To po co jak była walka ze mną, to uciekałeś?
Co tam Amazony?
No tak było, nie? No przecież cały czas się cofałem.
Masz jakieś też, to samo bierzesz co ten twój przydupas? Czy to?
Jaki przytupas? To jest mój kolega, nie przytupas.
To twój ziomek.
Te słowa momentalnie odpaliły Denisa, który nie zgadzał się z tą narracją, a chwilę później w rozmowę wplątany został również Szachta i byliśmy świadkami pierwszej ostrzejszej wymiany zdań, która ustawiła wzajemne podejście do siebie wspomnianych zawodników już do końca programu.
Twoim przytupasem kiedyś podobnież był Bartek, ale ja tego nie mówię tak.
No dobra, no nie. Żaden przydupasem nie był, to zawsze był mój przyjaciel, a
Skąd masz takie informacje, Pasternak?
No to też jest mój kolega z matmy.
wy jesteście dwa przydupasy, jesteście takie kółko
Skąd masz takie informacje? Pasternak, skąd masz takie informacje?
Nie no ja...
wzajemnej adoracji.
Co więcej, poddenerwowany sugestiami, że przy okazji ich bezpośrednio starcia walczył na wstecznym, Denis zasugerował wampirowi, by ten przestał się wymigiwać i sam dołączył do turnieju, co być może doprowadzi do weryfikacji jego słów.
Bo jesteś farmazon, jesteś farmazon.
A farma, no i dogadaliśmy się.
Teraz będziesz miał młyn, jak będziemy się bić, kurwa.
No widzisz, no i zaczynasz mnie obrażać, a później powiesz, że żartowałem.
No to wchodź do turnieju i się nie będzie napisać, a nie frana palisz.
W odpowiedzi Pasta zaznaczył, że nie zrobi tego z uwagi na swoje zasady i obecność w turnieju klubowego kolegi Kamila Mindy. Te słowa spotkały się z ostrą reakcją Bad Boya, który dosadnie zasugerował, że gdyby podstawowe wynagrodzenie było nieco wyższe, to Pasternak nie miałby problemu, by walczyć z kolegą, podobnie jak i sam Minda.
Ciebie mam bić w turnieju?
No to wchodź jako rezerwowy, a i się bijemy, ty.
Ja nie chcę bić w turnieju, jak się bije mój kolega, zrozum to.
To... A chuj mnie interesuje twój kolega, kurwa. Dostaniesz 100 koła więcej i pójdziesz i mój ryj obijesz, kurwa.
Michał odparł z kolei, by torunianin nie mierzył go swoją własną miarą.
No nie mierz każdego swoją miarą, no.
A ja nie mierzę swoją miarą, ja się z kolegami nie biję.
To, że ktoś powiedział, że się nie będzie bił, bo się bije jego kolega, to tak jest, a nie musisz gadać, że każdy jest taki jak ty, bo dołożysz mu 100 tysięcy i dla pieniędzy zrobi wszystko.
Nie, ja się nie biję z kolegami. Ja się nie biję z kolegami.
Tak nie jest, tak nie jest.
Z Glebą się na przykład nie biję, z Szachtą nigdy się też nie bił.
Szybko do rozmowy podłączył się wywołany do tablicy Minda, który kontynuował swoje podejście względem Denisa z poprzedniego programu i tego wieczoru miał mu zdecydowanie najwięcej do powiedzenia spośród wszystkich zawodników. Już na starcie Kamil rzucił w stronę Załęckiego mocnym określeniem i wspomniał, jak Denis miał delikatnie rzecz ujmując wymiękać za czasów ich wspólnych treningów w Akademii Sportów Walki Wilanów.
Przecież widziałeś, był u nas trenował, tak?
Nie, ja nie byłem akurat.
A nie było ci wtedy akurat. No leżał jak kładź się, chcieliśmy im normalnie matę
To ty jesteś jebana szmato.
Co więcej, Minda przypomniał, że podczas sparingu skontuzjował Bad Boyowi kolano i dodał, że gdyby nie interwencja trenera, to zmiótłby go z powierzchni ziemi, mimo że sparował na 20%. Jako że panowie mieli sobie tego wieczoru bardzo wiele do powiedzenia, kilka razy próbowali spotkać się ze sobą na środku studia, jednak trzeba przyznać, że bardzo czujna była licznie zgromadzona ochrona.
i prosiłeś o wyjście.
Na kolana i do pana.
Co?
Na kolana i do pana.
Na kolana zaraz byś leżał.
To kurwa spróbuj.
Pało. No to dawaj. I chciałbym zobaczyć, czy to po prostu, jak to zagra później, czy co będzie miało większe znaczenie, taka szybkość, trzymałość, czy zamknij mordę, kurde, jak mądry ale
Ale ty debilu, już tak przecież jest. Debilu, już tak jest. <laughs>
Co ciekawe, wygląda na to, że czujność w obliczu gotowych do zwarcia zawodników wagi ciężkiej kosztowała utratę siły jednego z ochroniarzy, któremu w pewnej chwili zrobiło się słabo i zaczął słaniać się na nogach.
Ale my też żartowaliśmy teraz.
Się żartować?
Co ty się spinasz?
W porządku, nie ma problemu.
No.
Gdzie ty? O Jezu, źle się chyba poczuł.
Będzie jeszcze dwóch na dwóch.
Zostaw.
Oj, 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 tutaj poprosimy o interwencję.
Zostaw, zostaw, zostaw.
Gorąco w studiu, być może trzeba chwilę odpocząć.
Na szczęście okazało się, że był to tylko chwilowy kryzys i po jakimś czasie ochroniarz wrócił do pracy, potwierdzając, że wszystko jest ok. Wracając do tematu spiny Denisa z Mindą, to widać gołym okiem, że Kamil odebrał lekcję grania we friki od Mirka Oknińskiego oraz klubowych kolegów, bo w przeciwieństwie do jego poprzednich występów we frikach, gdzie widzowie zarzucali mu bycie nudnym, tym razem King Kong robi wiele, by zwrócić na siebie uwagę i podkręcać atmosferę przed kamerami. Sprawność Mindy w tym zakresie poprawiła się do tego stopnia, że jak z rękawa rzucał on tekstami uderzającymi w czułe punkty Denisa. Nie zabrakło określenia Załęckiego mianem kuka,
Co usiądźcie?
Toruński
Jebać cię.
Toruński
Najlepiej.
Jebać cię, ty kurwo.
Sztywny.
Milicjancie p***lony.
Sztywny toruński
Jebać cię.
czy wspominania tematu słynnych listów Denisa w odpowiedzi na to, że ten określał go mianem milicjanta.
Płakałeś poduszkę i pisałeś o wyjście.
No, chłopie. To byś był zwinięty w derek, byś leżał, kurwa.
Dobra, zamilcz.
O ile przez większość czasu Denis odpowiadał na zaczepki Mindy w podobnym stylu i dość mocno się gotował, o tyle z biegiem czasu zaczął podchodzić do niego z dystansem, aż w końcu wraz z Szachtą zwyczajnie śmiał się ze sposobu rozumowania i wypowiadania się Mindy.
Ale dość ten mikrofon masz tutaj, chłopie, kurwa.
Trzeba jednak przyznać, że sam Szachta nie zamierzał tego wieczoru zabierać głosu w sprawie konfliktów Denisa i został do nich wręcz wciągnięty, a doprowadził do tego nie kto inny jak sam Minda, który znienacka i bez powodu zaczął zaczepiać również jego, zwiastując jego porażkę z Josephem.
W 90% wiem, że będzie KO, nie?
Czyli już myślałeś o tym.
Myślałem o tym, przeanalizowałem jego walki.
Ale na tobie chyba.
Ale dlaczego mówisz, że na mnie będzie KO?
No, bo tak stawiam.
Ale no to ktoś się pyta ciebie o zdanie?
Kurde, no, a co?
Ale kto pytał?
Ktoś mi się zabrania wypowiadać?
Ale po co się czepiasz, powiedz?
Sytuacja rozbawiła wszystkich uczestników programu, tym bardziej, że Szachtę wyraźnie to zdenerwowało, jako że jak sam podkreślił, on nie zabierał w ogóle głosu w sprawie Mindy. W późniejszym czasie Bartek wyperswadował zresztą Mindzie, że ten zupełnie bez sensu go atakuje i Kamil faktycznie się zreflektował i zostawił go w spokoju. W trakcie programu poznaliśmy też ostateczne wyniki głosowania i to, co wisiało w powietrzu od czasu eliminatora, stało się faktem. Z turnieju wypadli Gleba oraz Denis, którzy zgodnie z zasadami powinni teraz zmierzyć się w bezpośrednim starciu dodatkowym. Załęcki podkreślił jednak, że nie będzie walczył z kolegą z tego samego miasta i co więcej bardzo spokojnie, a wręcz z uśmiechem na ustach, przyjął decyzję widzów, podkreślając, że się z nią liczył i dodając, że to dla niego nawet dobrze, bo i tak zarobi, a przynajmniej nie straci tyle na zdrowiu, co walcząc w turnieju. Wygląda więc na to, że jeśli Federacja Fame chce mieć Bad Boya na karcie walk gali numer 26, to będą musieli wymyślić dla niego nowe zestawienie. Podobnie sytuacja ma się w przypadku Gleby, który znajduje się aktualnie w dość nieciekawej sytuacji. W trakcie programu byliśmy również świadkami pierwszej bezpośredniej, choć częściowo telefonicznej konfrontacji między bohaterami pojedynku każdy na każdego. Mowa oczywiście o Marcinie Najmanie, Boxdelu i Apostole, który w pewnym momencie połączył się ze studiem telefonicznie. Bardzo szybko okazało się, że obaj zawodnicy siedzący w studiu nie mają o Dorożale zbyt dobrego zdania. W bawełnę nie owijał szczególnie Najman, który wprost oskarżył go o wykorzystywanie kwestii religii i prawa zwalniającego kościoły z odprowadzania podatków w celach stricte zarobkowych. El Testosteron ocenił działalność Apostoła mianem wyjątkowo bezczelnej i wyrachowanej szopki.
Ja z każdej walki muszę do urzędu skarbowego zanieść połowę, a ty na kościół nie ma.
Nie umieraj, cwaniaku.
Wszystko moje.
I bez podatku i elegancko wchodzi.
No i widzisz, no i kto to, no i kto, no dwa razy bym tam obejrzał to te cyrki, które tam urządzasz, przecież ja bym lepszy był w te cyrki od ciebie.
W odpowiedzi na zarzuty dotyczące autentyczności swoich leczniczych praktyk Apostoł postanowił zagrać wa-bank i stwierdził, że uzdrowił własną matkę, która miała dziurę w rdzeniu kręgowym, a dziś jest już zdrowa.
Powiedz to mojej mamie, która miała dziurę w rdzeniu kręgowym, a teraz jej nie ma, wiesz o co chodzi.
Przestań,
Dla ciebie to jest cyrk, a dla mnie całe życie, nie?
Ale ja już nie
przestań w ogóle o
Zostawmy tę kwestię.
powołuj się na...
takim programie.
Wypowiedź ta wywołała natychmiastową reakcję niemal wszystkich w studiu, a Boxdel zapytał go wprost, czy nie czuje się źle z tym, że daje złudną nadzieję ciężko chorym i szukającym jakiegokolwiek wsparcia ludziom.
Nie jest ci głupio, że dajesz nadzieję ludziom chorym na przykład, którzy już nie mają jakiejś przyszłości, nie wiem, jakimś dotykiem.
Ja się chyba pierwszy raz w życiu z bąblem zgadzam.
Ty chcesz ich kurwa uzdrawiać, stary, jak...
Dorożała, powołując się na Ewangelię, odpowiedział, że każdy mając odpowiednio silną wiarę może uzdrawiać.
Ja mam pytanie do ciebie, jesteś wierzący?
Tak.
To przeczytaj sobie Ewangelia Marka 16:17. Tam jest napisane, każdy kto wierzy będzie kładł ręce na chorych i uzdrawiał. To jaki z ciebie wierzący, bo jak z koziej dupy trąba, jeżeli tego nie robisz.
Słuchaj,
Każdy może uzdrawiać.
No słuchaj, no każdy może, więc właśnie widzisz, ja mam na tyle odwagi, żeby
nie, słuchaj, czyli każdy może uzdrawiać.
To jeszcze bardziej rozsierdziło Najmana, który stanowczo odrzucił tę narrację, podkreślając, że uzdrawiać mogą wyłącznie osoby z medycznym wykształceniem, którego apostoł nie posiada.
jeden z nielicznych odważnych, nie boję się takiego czegoś, jak wygadać i tyle.
Musisz mieć skończone studia medyczne i praktykę medyczną. Jeżeli uzdrawiasz kogoś, a nie masz do tego uprawnień, no to w tym momencie już tak fajnie nie jest.
Ale on nie tylko uzdrawia.
Pomimo ogólnej krytyki apostoł nie dawał za wygraną, konsekwentnie kontynuując swoją narrację. To uruchomiło kolejnych uczestników programu, m.in. Turskiego oraz Dondiego, który wyraźnie oburzył się na to, że Dorożała wykorzystuje do swoich opowieści Kościół katolicki.
Jezus zmartwychwstał, Jezus uzdrawia, ja jestem pośrednikiem, że tak to nazwę tutaj, moc Jego przeze mnie przechodzi, może i przez
Ty idioto, kurwa, ty komuś pomogłeś, ty kurwa. No i
Stary wariacie.
was, może przez każdego
słyszysz, co
Nie.
tego.
Ale Jezusa
on no i słyszysz, co on
Jezus zmartwychwstał, a ty, cesarzyku, bo do innych
nie mieszaj, stary, nie? Bo tutaj jest trochę ludzi
Tak.
się nie będę odnosił, twoja wiara jest do dupy rożnać, bo nawet nie wierzysz w podstawy, a Boxdel, ty tam wiesz, ty jesteś po prostu cyrkowiec.
wierzących w Jezusa Chrystusa i ty do nich nie należysz, więc no lepiej wstrzymuj sobie tą bajerę i wiesz, jak sobie tam jesteś swoim tym apostołem, to sobie bądź, tylko proszę tutaj naszej religii nie mieszaj w to, nie?
Właśnie o to chodzi.
Nie przyniosło to rzecz jasna żadnej zmiany w postaci świeżo upieczonego zawodnika Fame, który do końca połączenia twardo stał przy swoim, podkreślając, że jest jedynie pośrednikiem między ludźmi a Bogiem. Książulo odpowiada na pomówienia jednej z restauracji. Czy afera zakończy się pozwem? Pracownik Buddy ujawnia, co stało się po zatrzymaniu youtubera i w jakiej sytuacji znalazła się jego ekipa. Kliknij w odnośnik na ekranie i obejrzyj film na kanale InfluNews.